Siema, byku!
Пися мана.
Co?
Пися.
Nie, nie rozumiem.
Пися.
Co?
Сигма покажи на камеру. Сигма, сигма. Давай. Откуда вы?
Ej, co ty chcesz pokazać?
Укра...
Ukraina, co Ukraina?
Польша?
Polsza!
Yes?
O co ci chodzi? O co ci chodzi? Skrzacie!
Yeah, I do.
Dobra, nie wiem, on się, on wygląda, jakby chciał mi f***a pokazać, skipuję go, k***a.
Bartek, mama powiedziała, żebyś spadał na drzewo.
Słucham? Ej! Nie, to daj mamę do telefonu, daj mamę do telefonu. Pani mamo, pani mamo, pani mnie słyszy?
Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry, ja naprawdę, ja się postaram.
Postarasz się, nie, nie staraj się.
Ja będę uczciwy, ja będę waleczny.
Ja naprawdę wierzę, że wy wszyscy jesteście jak tacy rycerze z bajki i przychodzicie do takiej cudownej wieży po prostu wszystkich kobiet. Ja naprawdę, ja w to wierzę. Ale mówię, staraj się dla dziewczyn w swoim wieku, wiesz?
Ale ja uważam, że pani po prostu trafiła na nieodpowiednich facetów najwyraźniej, skoro takie pani ma doświadczenia jakieś, że wieża i tak dalej.
Moje doświadczenia kończą się na tym, że mam dwie córki, wiesz?
Okej, jasne. Wie, wie, wie pani co, może przejdźmy na ty, Bartek jestem.
Paulinka.
Bardzo mi miło mi cię poznać. Ja naprawdę się będę starał, ja się będę starał.
Najpierw się postaraj, żeby skończyć dobrą szkołę.
Ja już skończyłem.
No to już jest jakiś start w przyszłość.
Jest start w przyszłość, mam nadzieję też, że między innymi w pani przyszłość.
No. Nie, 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 słuchaj, ja, ja się na takie rzeczy nie piszę.
<laughs> A jakbym podrósł trochę jeszcze?
No powiem ci, że między trzydzieści a czterdzieści, no to to już nie jest taka różnica. No, no tu masz rację.
No, no, tutaj ja myślę, że to jest jakiś potencjał.
Dobra, Bartek, ja ci powiem tak, bawcie się dobrze, tylko grzecznie.
Dobra. Jasne. Ej, naprawdę, ja widzę, widzę przyszłość w tym. Mama jest super.
Ja Zostaw mamę.
Ej! No jak to?
Hela.
O kur... Hela! To była naprawdę, powiem ci, wybitna. Ja bym cię zatrudnił, jakbym miał jakąś firmę od bekania, bym cię zatrudnił, nie?
To jest Heli specjalność.
Ja umiem słowa bekać.
Tak? To nawiń. Czekaj, wymyślmy coś fajnego.
Kiedyś mi alfabet ten bekała.
To dawaj alfabet.
Nie, by się zżygam to.
Bimber.
No to będzie dobre.
O, no.
Ładujesz?
Amunicja.
Ale mnie boli, to zaraz poleci, mówię wam.
Dobra, to jest, to jest cudowne.
Ale ty słyszysz wszystkiego to, co ja.
Ale nie, spoko. Ej, po czym to tak?
Po laktozie, bo ona ma uczulenie.
Nie, muszę się...
Ja muszę się...
Ej, biedna. No co poradzić, no jakby no zdarza się, no każdemu może się zdarzyć tak lekko wyżygać, tylko żeby nie zażygała łóżka. Słuchajcie kochani, e, pozdrowienia serdeczne z Lloret de Mar. Ja tylko chcę przypomnieć wam o tym, żebyście koniecznie subskrybowali ten kanał. Lecimy po dwieście tysięcy subów, dziękuję bardzo, sto tysięcy. Nie wiem, czy dziękowałem na filmie kiedykolwiek. I chcę wam tylko przypomnieć o tym, że prawie codziennie odbywają się streamy na YouTubie oraz Twitchu, więc mam nadzieję, że tam się widzimy. No a my widzowie, e, daję was do filmu z powrotem, nie?
Mać!
Co?
Co to jest? Dziewczyny nie chcą rozmawiać.
To może my porozmawiamy.
O czym?
No nie wiem, o czym byś chciał porozmawiać.
O seksie. Seks.
Ta, o tym chcesz porozmawiać.
No.
A czemu tak?
Nie wiem, tak o, bo mam ochotę.
Okej, jak masz na imię?
Monika.
Bartek mam na imię, cześć.
Cześć. Masz tu seko?
Nie wiem.
Ile centymetrów?
Dobra, nie, stary, nie, nie możemy, nie, może, może, to za mnie za dużo chyba, wiesz?
No chyba tak.
Monia, słuchaj, um, myślisz, że w, w jakimś świecie moglibyśmy być razem?
Chyba tak. W takim pięknym.
Zabrałabyś mnie na randkę, tak?
Nie, od razu do łóżka.
A czemu, czemu tak?
Jesteś sexy.
Jakaś pierwsza randka, coś, wiesz, obiad?
Nie, po co?
Jakiś film byśmy obejrzeli chociaż.
Jaki? Seksualny jaki?
Myślałem o może Zygzak McQueen, auta?
Okej.
Kurwa, no i super.
Mam małego.
Jasne, spoko.
<laughs>
Stop, stop, stop. Najpierw powiedzcie mi, ile macie lat.
No szesnaście.
A macie legitymację? Na pewno która z was ma. Nie masz legitymacji, tak? Mhm. A koleżanka na pewno już ma.
To jest moja siostra.
Serio, masz szesnaście lat? To w której jesteś klasie?
Serio. Trzeciej zaraz będę.
Nie, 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 nie.
No kur... teraz w drugie chodzę!
Rok szybciej poszłaś, czy jak?
No tak, pokazuję dowód.
No trzeba było tak od razu! Ja jestem policjantem na ome T V, a legitymuję, czy tutaj się zgadza, że każdy ma powyżej piętnastu lat.
Pan policjant porządku pilnuje.
Ale tu nawet mojej siostry nie ma.
No to, to co?
Po co miałabym brać dowód siostry?
Żeby okłamywać ludzi z twoim wiekiem.
Już moja siostra jest w takim samym wieku jak ja.
To jesteście bliźniaczkami?
No.
Pokaż ją.
No chodź tutaj. Mogę dowód pokazać. No nie no, chodź tutaj.
No dawaj, ja tylko chcę porównać, czy jesteście serio bliźniaczkami. Nie no, są podobne, są podobne.
Jestem...
A któraś z was ma na przykład chłopaka?
No miałam.
I co on sobie myślał wtedy o twojej siostrze?
No nic, że jest ta. Ty kurwa.
<laughs> Ja na przykład jakbym miał, był tym chłopakiem, co nie? To to by było strasznie jakieś takie, że wiesz, że siostra wygląda tak samo.
No.
Pewnie wy jesteście ogólnie bardzo podobne, takie same. To jest tak jakbyś, no wiesz o co chodzi?
Że co?
Jak dokonać jakby w takim razie wyboru, tak? Nie no, ale serio, jak on wtedy, to, jak on żył?
Normalnie jak miał żyć.
A ile byliście razem?
Rok.
Uuu. No wiadomo, że po charakterze, no wiadomo, że pewnie są jakieś tam różne, nie?
No przecież mamy różne charaktery.
Tak, to czym się różnicie?
Ona jest bardziej chamska, ja nie jestem no miła. Kurwa, co ty pierdolisz?
Troszeczkę tak, trochę rozumiem. A jak masz na imię?
Natalia.
Natalia.
A ile w ogóle masz lat? Jak się nazywasz?
A na ile ci wyglądam?
No, jakbyś był w moim wieku.
To jestem od ciebie młodszy o jakieś, um, no dziesięć miesięcy.
To jesteś zero sześć.
Tak jest.
No, ja lubię młodszych.
Yy, dzisiaj byłem u kosmetyczki, tak się składa.
Co robisz?
No a jakieś zabiegi na twarz, olejki, jakieś kurde, jakieś te kwasy. Oczyszczanie takie. Nie. Nie.
Nie. O, jest! Halo! Słyszę? Ej, musisz mi dać Instagrama, zanim się zgubimy, słuchaj. Nie.
Nie wiem, czy ci, da- czy ci podam.
Po prostu mi napisz na czacie tutaj. Nie mam zdjęcia profilowego, tak, jest spokojnie.
No to skąd będę wiedzieć, że to jesteś ty?
A obserwuje cię ktoś, nie wiem, co pięć minut?
Nie. Jesteś pierwszą osobą, której podałam Instagrama tutaj.
Dlaczego jestem pierwszą?
No bo komu mam podawać? Tym starym ch... ziomom, co se wolą do, do mnie?
Nie, no właśnie myślę, że ja jestem lepszą alternatywą, bo nie jestem stary. Żartuję, ej, to był żart, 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 to był żart. A kto tam jest z tyłu? Tańczy?
Moja siostra.
Co ona tam się zrespiła? O co chodzi? Cześć, cześć siostro. E, jak ma na imię siostra?
Angelika.
A jak na nią mówicie? Angie może?
Nie, Angela.
Jak na ciebie mówią?
Casting.
Tak milej trochę?
Paruwa.
Czyli nie, nie ma innego jakiegoś tam pseudonimu?
No mam. Nie śmieje się twoja morda.
Angela, a może porozmawiamy jak dorośli ludzie, co? Okej,
Ale ja mam dopiero dziewięć lat.
okay, masz szczęście w takim wypadku, masz szczęście. Ja gadałem sobie z Angelą, jakby wiesz, czułem jakby vibe taki, że się lubimy i mówię do niej, że Angela, że ty się wydajesz bardzo fajną dziewczyną, ona mówi zamknij mordę na przykład do mnie, nie?
Podobasz się jej.
Ale ona ma dziewięć lat.
Możesz udawać, że ty masz może dziesięć? Ona się nie skapnie może.
Ale ja nie chcę nic z Angelą.
Uraziłeś ją w tym momencie.
Jak ją uraziłem? O czym ty mówisz do mnie, kobieto?
Jak ty się odzywasz w ogóle do Angeli? Angela po prostu ma rację. Nie sądzisz?
Co znaczy, że ma rację? Zwyzywała mnie od A do Z, od góry do dołu.
Miała, miała powód.
Nie, nie mia... Nie, nie miała powodu. Byłem miły dla niej. Byłem miły, chciałem być fajny i zaczęła mnie wyzywać po prostu. No nie wiem, jakby czego nie rozumiesz, okej?
No właśnie, chciałeś być fajna, a nie jesteś, no to dlatego.
I co?
Do mnie mówisz?
Wszystko okej?
Do, do mnie mówisz?
Nie.
Śmiejesz się ze mnie, tak?
Nie. Skądże?
<laughs> Śmiejesz się ze mnie? Ze mnie, tak?
Nie.
<laughs> Nie, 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 jak ze mnie, jak ze mnie śmieszne, im powiedz w twarz.
Nie.
W twarz im powiedz. <laughs> Śmiejmy się razem. <laughs> Śmiejesz się ze mnie?
Z ciebie, tak.
Okej. Śmieszne.
O Jezu.
Nie chcesz w to grać. Bo ty nie chcesz w to grać. Nie, to nie jest gra dla ciebie.
Rozumiem.
To jest gra dla dużych chłopów.
Przepraszam.
Only big boys.
Rozumiem.
<laughs> Nie chcesz poznać mojej mrocznej strony.
Aha, dobra.
Kiedyś jak ujawniłem moją mroczną stronę, to ludzie uciekali i się mnie bali.
To ci powiem, że mocno. To ja się boję.
Okej, to poproś.
Ale co?
Poproś.
Nie.
Poproś, żebym ci nic nie robił.
Nie.
<laughs> Nie proś. <laughs> Nie proś. Zobaczymy, co się stanie. Zobaczymy, co się stanie. <laughs> Zobaczymy, co ci się wtedy wyda... Zobaczymy, co się wtedy wydarzy. Co jest? Ty jesteś z Polski?
Jestem, no.
Ale masz ciekawą urodę, co jest?
Dzięki, morda.
Skąd jesteś?
Podkarpacie.
A cię wywiało, kobieto. Ja jestem z Gdańska.
No ale kilometry nie mają znaczenia, czaj.
Ty jeszcze w aucie siedzisz, nie? Ty jakbyś, jakbyś już była gotowa, żeby pojechać. A co robisz w aucie?
Siedzę i się uczę.
A, okej.
Gadać na ome.
U, u, uczysz się rozmawiać na ome, tak?
No.
A czego się uczysz?
No, uczę się jeździć.
To co, ja cię mogę nauczyć jeździć, nie ma problemu.
A czekaj, ile ty masz lat?
Ja mam dziewiętnaście.
Czy ty masz już prawko?
No mam.
Możesz przyjechać, co nie?
<laughs> Miałaś możliwość, że z Etiopii, kurde, dropnąć mi tutaj bliżej Gdańska, a ty dropnęłaś na koniec Polski Rzeszów. Za Warszawą, daleko, daleko za Warszawą.
No, są pociągi, wiesz?
On się wkurwiłam, bo kurwa nie wiem, czy pandy mają ogon, czy go kurwa nie mają.
Co mówi czat G P T?
No właśnie kurwa mówi, że ma, ale kurwa jak patrzę na wszystkie zdjęcia, pandy nie mają. To nie wygląda kurwa jak ogon.
A chłopak co mówi?
Ja nie mam chłopaka, ludzie.
Jak to nie masz chłopaka?
No nie mam.
A chciałabyś mieć?
Kurwa, jakie pytanie. Jak jest w Gdyni? To tak.
A skąd ma nie być?
Na pewno nie z Opola, bo to jest kurwa drugi koniec Polski. No kurwa, pandy ogona nie mają, no. To to jest w takim razie.
<laughs> Znam takiego jednego, kto jest z Gdańska.
A kto to kurwa jest w takim razie, no?
<coughs> Jak myślisz? Ja! Ja jestem z Gdańska, słuchaj.
Pandy mają ogon. Woo!
Jest przed nami świetlana przyszłość, słuchaj.
No jeszcze świeci ci powiem.
Okej. Czyli rozumiem, że wymienimy się Instagramami, tak?
Można.
Sprawdźmy, czy na pewno może jakiś fake. Miałaś grzywkę kiedyś?
Ja pierdolę.
Ale słyszałem, że nagrywasz na TikToku, muszę też to sprawdzić. Weź TikToka podaj, możesz jakby dać, yy, nawet możesz powiedzieć.
A, podłoga.
Abi, tak?
No.
Okej.
A ty jesteś Tomek, co nie?
Nie. <laughs> Czekaj, ty masz na imię Abi wtedy?
Tak.
To jest, to jest skrót, tak? O to z czego? Abigail, czy, czy jak?
No, skąd takie imiona znasz?
Jak chodzi o Stany czy coś, to chyba takie najpopularniejsze jakieś Abigail.
Czy ja wiem? Ej, w ogóle ja cię mogę zabrać do Stanów, ja lecę dziewiątego, co rok w sumie.
Tak, tak. Kiedy?
dziewiątego lipca.
A, to ja będę wtedy, to ja muszę z Hiszpanii dolecieć wtedy, bo ja w Hiszpanii będę.
Zahaczę o Hiszpanię, potem lecimy do Stanów.
Na ile lecisz?
Do dwudziestego sierpnia.
Kurde, czemu tak długo?
Bo miałam zostać tam na stałe, ale nie.
A ty nie podróżujesz czasem po Polsce może?
Podróżuję czasami.
Gdzie byłaś?
<laughs> W Katowicach, <laughs> Krakowie, Lublin.
Okej, blisko. Nie byłaś w Warszawie?
Nie, miałam jechać, ale jak patrzyłam z przyjaciółką na pociągi, to pięć godzin do Warszawy, potem dwie godziny bym była i z powrotem mam pociąg.
Czyli się nie zdecydowałaś. A byłaś w Gdańsku?
Właśnie nie.
No to słuchaj, no to właśnie to jest dobry moment, tak, żeby, żeby sprawdzić.
Akurat jak ciebie spotkałam, idealny moment.
Co ci mam powiedzieć, tak? No jakby wydaje mi się, że Gdańsk jest spoko.
Uważam, że Rzeszów też jest spoko. Zapraszam cię do Rzeszowa.
Dobra, okej, będziemy się, w takim razie na Instagramie będziemy się kłócić. I co się na przestrzeni tego roku zmieniło u ciebie? Nie całego roku. Powiedz mi, co jest za flaga?
Nie, proszę, nie.
Dawaj! Dawaj!
O Boże!
No dawaj.
Byłam porwana.
Co? Co znaczy, że byłaś porwana?
Ogólnie miałam jechać na urodziny znajomego. Potem miał wtedy urodziny i dwadzieścia osiem.
Ile znajomy ma lat? Poczekaj, zabrałaś się ze znajomym, z dwudziestoośmioletnim znajomym na urodziny?
Tak, bo ja się z nim długo znałam.
Okej, no.
No i ogólnie tam przyjechali jego koledzy i...
I co?
I mnie wzięli.
Wzięli cię gdzie?
Nie wiem. No, nieprzytomno, okej.
I gdzie się obudziłaś?
Obudziłam się u jakiegoś typa w domu. Leżałam obok niego.
Coś ci zrobili?
Tak, musiałam leżeć w szpitalu przez tydzień. Dzięki Bogu dziecka nie ma.
I, i oni cię
No, oni mnie tak, ten.
Ilu ich było?
Ogólnie to był, e, ja, jak się obudziłam.
A, a to co wyszło przez badania?
Że ogólnie miałam w sobie alkohol, y,
Wiesz, rozumiem, że wiesz, kto jest odpowiedzialny za to wszystko, co się teraz z nim dzieje.
Wiem, że dali mm, osiem lat?
I to był ten dwudziestoośmioletni kolega, tak?
Nie, to był jego jakiś drugi ziomek, który miał dwadzieścia pięć, ale wiem, że on ogólnie też z policją miał problemy, bo u niego znaleźli koks i w ogóle takie rzeczy, nie?
A ten dwudziestoośmioletni kolega, co, co teraz się z nim dzieje? Się z nim zadajesz?
Yy, nie. Byłam przekonana, że no po prostu tak się nie wydarzy, nie? Ale jak się wydarzyło, to teraz, no co, no, większość, no już nie ma takich przyjaźni, no nie?
No nie, no nie. No nie, no. No weź chociaż lepiej udawaj, co? Jeszcze raz, jeszcze raz, poczekaj, jest teraz jakby ten. Trzy.
No, no, no.
Cztery. Siemano.
Hello.
<laughs> Nie, no.
Ej, dobra, ja nie umiem, ja nie umiem tak.
Ej, ale ja już teraz też nie umiem tak za drugim razem. Był taki uśmiech, który, który po prostu, wiesz, no zwiastował to katastrofę.
Czemu katastrofę, hello?
No bo wiedziałaś.
Wiedziałam.
A ile masz lat w ogóle?
A jak myślisz?
Uuu. No bym powiedział, że z siedemnaście, nie? Ale pewnie nie masz siedemnastu.
Oj, nie mam siedemnastu, nie.
Masz piętnaście? Jaki jesteś rocznik?
Dziesiąty. siedemnastego lipca będę miała skończone siedemnaście lat.
piętnaście lat! O hell no!
Oh, hell no, man. What the fuck, man?
Masz czternaście lat!
I, i co z tego? Jestem normalna? Jestem, zachowuję... Dobra, no... Normalna jestem, tak?
To jest niemożliwe, że masz czternaście lat.
Czemu?
Nie wyglądasz.
O, mogę ci pokazać książkę z ósmej klasy? Wait. O, o, jest! Historia, nienawidzę historii, ale jest. Ósma klasa. No co, kolego, ale uśmiechnij się, uśmiechnij się. No co taki smutny siedzisz? No hello.
Ty masz czternaście lat, nie.
<laughs> Oglądaliśmy go przed chwilą.
Przecież YouTube.
Sorry, brat ze mną gada.
Ej, a masz przecież YouTube? Ale pokaż go.
Niech będzie, młody, niech będzie. Pokażę ci go.
Bo ja... O. No to, no to wierzę ci już.
Czekaj.
Kiedyś byłam youtuberką, jak byłam mała i robiłam e, vlogmasy i nagrywałam vlogmasy codziennie, jak otwieram kalendarz i byłam na lekcjach online.
No.
To było mega śmieszne. A ty też tak miałeś kiedyś, że nagrywałeś?
Tak, miałem. No zdarzyło, zdarzyło mi się.
Serio?
No.
I normalnie sobie tak na YouTubie, siema widzowie.
No ja nie wiem, tam mówiłem, jakieś, jakieś klipy, klipy Fortnite też były, wiesz, że edity.
Bo ja miałam na przykład dwieście subskrybentów i pewnie dwieście to było moje konta, ale dwieście to dwieście.
Uuu, tam miałem... To... Wiesz co? Ja miałem trochę.
Ty miałeś dziesięć na pewno.
E, dwanaście. Myślę, co najmniej dwanaście miałem.
A ja miałam dwieście.
Możemy konkurować, kto jest lepszym youtuberem. Zrobić takie coś.
Nie.
A czemu nie?
Bo ty po prostu na pewno jesteś starszy, masz więcej rzeczy, żebyś mógł e, pieniądze zarobić. Zarobisz pieniądze, kupisz kamerę, a ja jestem młoda, nie mogę iść do pracy.
Nie przeklinaj w mojej obecności, jakbyś mogła.
Co powiedziałam? Na jakie słowo?
Słowo na, słowo na P.
Praca?
Zaraz będę musiał cię zmutować.
A jakie słowo mam zastępować tym słowem?
Zło. Jak będziesz mówiła zło, to wtedy okej. Spoko loko?
Wtedy spoko loko. Zgubiłam wątek przez ciebie.
Powiedziałaś, że ja szybciej niby będę ten, bo ty nie możesz iść do P.
Ty?
Ale ja i tak nie pójdę do tego słowa na P. Nie pójdę.
To możesz robić live na TikToku i robić pompkę za różyczkę i ludzie będą ci dawać różyczki i ty będziesz robić...
A ty, a, a, a ty nie możesz?
Nie, bo nie mam osiemnastu lat.